Jak myślisz, jaki mały, niepozorny fragment ubioru może mieć w piękny, słoneczny dzień całkiem duży wpływ na twoje emocje, w szczególności na złość i agresję? Okazało się, że są to okulary przeciwsłoneczne. Dlaczego? Już tłumaczę. W tym eksperymencie naukowcy w słoneczny dzień przeszli się wzdłuż plaży i podchodzili do losowych osób, z których jedne nosiły okulary przeciwsłoneczne, a inne nie. Dodatkowo niektóre osoby szły akurat w kierunku słońca, a inne były zwrócone do niego plecami. I każdą z tych osób, do której podeszli, poprosili o uzupełnienie krótkiego testu, w którym ankietowani mogli ocenić poziom swojej obecnej skłonności do złości i agresji. Zgadnij, która grupa osób była najbardziej skłonna wyrażać właśnie złość i agresję w teście. Osoby, które były w okularach i szły w kierunku słońca, osoby, które były w okularach i szły tyłem do słońca, osoby, które nie były w okularach i szły w kierunku słońca, czy osoby, które nie były w okularach i szły tyłem do słońca, w momencie, kiedy je proszono o uzupełnienie testu. Masz już swój typ? Pierwsza, druga, trzecia czy czwarta grupa? Gotowy? Zdradzam. Najbardziej rozdrażniona i agresywna okazała się trzecia grupa, czyli osoby, które stały twarzą do słońca i nie miały na sobie aktualnie okularów przeciwsłonecznych. Ich założenie zdawało się niwelować ten efekt zwiększonej skłonności do złości i agresji. A teraz pytanie za sto punktów. Jak myślisz, dlaczego tak się stało? Dlaczego ta grupa osób wydawała się być najbardziej skora do wyrażania gniewu i agresji? Podpowiem, że chodzi o jedną małą rzecz, związaną właśnie ze słońcem i okularami przeciwsłonecznymi. Masz pomysł? A co zazwyczaj robimy, gdy bez okularów stoimy twarzą w stronę słońca w jasny dzień? Mrużymy oczy i ściągamy brwi, prawda? Co ciekawe, ściąganie brwi, które robimy instynktownie pod wpływem zbyt jasnego światła, angażuje te same mięśnie, których używasz, gdy ściągasz brwi w wyniku złości. A to przez efekt mimicznego sprzężenia zwrotnego sprawia, że zaczynasz realnie odczuwać większą złość lub precyzyjniej stajesz się na nią bardziej podatny. Efekt mimicznego sprzężenia zwrotnego omawialiśmy sobie krótko w tej prezentacji, ale szybko przypominając, polega na tym, że tylko zwyczajnie, czysto fizycznie przybierając wyraz twarzy podobny do jakiejś emocji, zaczynasz ją realnie odczuwać. Efekt mimicznego sprzężenia zwrotnego był już znany wcześniej, ale raczej nie przypuszczano, że jest tak wyraźny i dotyczy nas tak często. Tym bardziej, że jak pokazało na przykład to badanie, przez ten sam efekt, gdy pacjentom z poważną depresją wszczepiono do twarzy botoks w taki sposób, że nie byli w stanie praktycznie w ogóle marszczyć brwi, tak jak przy złości czy zamartwianiu się, to po sześciu tygodniach objawy ich depresji zmniejszyły się o pięćdziesiąt dwa procent, czyli ponad trzy razy więcej niż, niż w przypadku grupy placebo, której po tym czasie zmalało tylko o piętnaście procent. Niezłe, co? Taki antydepresyjny efekt dzięki samemu tylko fizycznemu zapobiegnięciu marszczenia brwi. Okazuje się, że wyraz naszej twarzy, który kontrolujemy przez różne mięśnie, ma dużo większy wpływ na nasze samopoczucie niż można się było spodziewać. Przypomnij sobie proszę tę prezentację i te eksperymenty, gdy następnym razem będziesz marszczył brwi. Również gdybyś zauważył, że z nie do końca jakiegoś znanego Ci powodu odczuwasz jakieś niechciane emocje, warto w pierwszej kolejności zorientować się, czy coś przypadkiem nie wpływa na wyraz Twojej twarzy. Może razi Cię słońce, może ściągasz brwi, bo na przykład intensywnie myślisz, może jeszcze coś innego.
Miej zawsze z tyłu głowy, że tak, to ma znaczenie i realnie na Ciebie wpływa. Plus pamiętaj, że możesz to też wykorzystać w pozytywny sposób, świadomie na przykład uśmiechając się czy przybierając wyraz twarzy emanujący pewnością siebie, żeby w prosty sposób do pewnego stopnia także wywołać w sobie lepszy humor czy pewność siebie. Niech ta informacja Ci służy. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnym filmiku.